Próbowałem zrozumieć Twoje relacje z Omarem. Myślę, że pogubił się w uczuciach i w głębi duszy nieświadomie wciąż Cię kocha. Kocha mnie? Tak. Choć nie chcę tego przyznać. Mówi, że kochał i zarazem nienawidził demoniczną, namiętną kobietę o imieniu Ivet. Ty, taka dobra i nieśmiała, wydajesz mu się obca. Bo tak jest. Nie do końca. Jeśli uczucie jest naprawdę głębokie, nie można go tak łatwo wykorzenić. Zastanawiam się, czy z tobą nie jest podobnie. Ze mną? Ależ, Juanie Miguelu, ty też go bardzo kochałaś, Blanko. Dobrze, że postanowiłeś odwiedzić rodzinę, a przy okazji i mnie. Mam się przed kim wyżalić. Widać, że tęskni pan za wsią, szefie. Nie rozumiem, jak w jednej osobie mogą kryć się dwie tak różne. To trudne do pojęcia. Rzeczywiście. Czyli ta kobieta nie jest zła, tylko ma nie po kolei w głowie. Coś w tym rodzaju. Dziwnie się czuję myśląc o jej odmianie. Budzi mój niepokój, a nie chcę żyć w niepewności. Zrobię próbę. Jaką? Muszę stanąć z nią twarzą w twarz, choćby to miało być po raz ostatni. Nie mogę być aż taka zła ani aż taka dobra. Każdy ma zalety i wady. Ty stworzyłaś sobie dwie osobowości, dobrą i złą. Obie mogą okazać się równie fałszywe. Jak możesz tak mówić? Dążyłaś do doskonałości. Kierowałaś się tak surowymi zasadami, że tłumione uczucia i frustracje doprowadziły do zaburzeń osobowości. To wydaje się takie oczywiste, ale i bardzo trudne. Bo też trudno być świętym. Ludzie ulegają namiętności, popełniają błędy. Trzeba się z tym pogodzić, dążąc zarazem do poprawy. Musiałabym więc zmienić całe swoje życie, bo błądziłam od zawsze. I ja ci w tym pomogę. Nie opuścisz mnie? Nie, dopóki nie odnajdziesz samej siebie. Być może wtedy przestanę być ci potrzebny. Co to oznacza? Że potrzebujesz mojej opieki i wsparcia, ale miłości powinnaś szukać gdzie indziej. Myślę o rodzicach. Zastanawiam się, czy on zwinął żagle. Twój tata? Sędzia Belarde? Był na to gotów. Przy drzwiach stały jego walizki. Co za uparty człowiek. Szkoda mi mamy. Nie chcę, by została sama. Kochasz ją? Gdy uratowała mnie przed tą wariatką, poczułam do niej wielką wdzięczność. Zrozumiałam, że mnie kocha i że potrafi być matką. Oczywiście. Bogu dzięki, że to zrozumiałaś. Żal mi jej, ale też zaczynam myśleć o niej jak o matce. Powoli wybaczam jej, że mnie opuściła. Zapominam, ile wycierpiałam. Choć nie podoba mi się to, co zrobiła, nie żywię już urazy. I tak powinno być. Lepiej żyć z sercem wolnym od żalu. To moje słowa, nie Sokratesa. Martirio. masz jakieś wiadomości Martirio? Nic nie wiesz? O czym? Sądziłam, że widziałaś walizki pana Patricia. Odszedł? Nie, ale mało brakowało Więc został Była tu Mariciu i rozmawiała z nim i panią Cecilią Nie słyszałam o czym, bo posłaniec przyniósł przesyłkę Mariciu tu zamieszka? Uchowaj Boże. Wyszła po chwili. Kamień spadł mi z serca. Nie dowiedziałaś się, po co przyszła? Wybacz, ale nie. Nie słyszałam ich rozmowy. Co robisz? Zdejmuję kłódkę. Dlaczego? Odtąd drzwi będą otwarte. Proszę, nie rób tego. Tak postanowiłem. Przestań się bać. Nie możesz tkwić w zamknięciu, jeśli mam Cię uleczyć. Musisz się otrząsnąć i znów stać się prawdziwą blanką. Jestem nią. Nie całkiem. Tak jak nie do końca jesteś i wet. Nieśmiała i staroświecka Blanka w okularach to wcale nie ty. Ty jesteś normalną dziewczyną, której ładnie w skromnej sukience, ale która ma prawo żyć i kochać. To, co się stało z twoją siostrą, to nie twoja wina. Każdy sam wykuwa swój los. Czasami nasza miłość i pomoc, jaką niesiemy kochanej osobie, nie zdają się na nic. Zapomnij o przeszłości. Bądź znów sobą. Pomyśl, że masz to wszystko za sobą, że jesteś już wolna. Wszystkie drzwi stoją przed tobą otworem. Możesz iść dokąd zechcesz. Zaufaj sobie tak samo, jak ja ci ufam. Juan Miguel ma rację. Nareszcie to rozumiem. Nie jestem ani tą Blanką, ani Iwett. Ale jaka jestem naprawdę? Zapomniałam. Czy byłam kiedyś wesoła i pogodna? Czy mogłabym znów stać się taka? Proszę. Przepraszam, panienko Blanko. Ktoś czeka na panią w salonie. Kto Balbino? Doktor Omar Contreras. Babcia Onelia chce, żebym odwiedziła z nią jej siostrę w Chihuahua. To może być ładna podróż. Nie znasz tamtych okolic. Ona też tak mówi. Powiada, że jest tam dużo zwierzątek, nawet strusie i jelonki. Cudownie! Będziesz się wspaniale bawiła. Powiedziałam, że się zgadzam, ale ta druga babcia jest trochę zrzędliwa. A przecież spędzałybyśmy razem całe dnie. Jestem pewna, że babcia Onelia zacznie zmieniać się na lepsze. Naprawdę w to wierzysz? Jasne. Onelia myliła się w wielu sprawach, gdyż ktoś bliski ją oszukiwał. Stręcił. Oczywiście, zwłaszcza, że był to ktoś bardzo jej drogi. Ale przekonasz się, że babcia się zmieni. No i naprawdę Cię kocha. To prawda. Onelia nie jest zła i kiedy zrozumie swoje błędy, może się bardzo zmienić. To by się spodobało tatusiowi, nie sądzisz? Na pewno. Wkrótce wszyscy znów będziecie szczęśliwi. Śpi. Zasnął? ¡Gracias! <laughs>